Cześć, witajcie. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym muszę zająć się pewną sprawą, która wynikła po ostatniej mojej wycieczce na biegun północny województwa dolnośląskiego, a mianowicie, słuchajcie, no przyjechałem, no i teraz radość dla hejterów. Zauważyłem, że mam w moto coś takiego. Mam nadzieję, że to widać. Słuchajcie, tutaj w tym miejscu wycieka mi olej. Jest to pokrywa od filtra oleju i tam w środku jest taka uszczelka i prawdopodobnie ona puszcza olej. No i niestety zacząłem gubić olej, także słuchajcie, no muszę tą uszczelkę wymienić. Ja zamówiłem, oczywiście w Polsce nie ma tych uszczelek, więc musiałem ją zamówić. Udało mi się z Niemiec, z firmy Data Parts. Także zamówiłem przed długim weekendem majowym. Wczoraj przyjechały, ale późno. Kurier do mnie przyjechał, także dzisiaj od rana biorę się za wymianę oleju, przy okazji moją pierwszą w życiu i wymianę tej uszczelki. Będę się wspomagał przy wymianie oleju filmikiem z kanału Adi Mad Method Fishing, który miał również Daystara w Wielkiej Brytanii. No i on tam chyba w 13 odcinku na swoim kanale właśnie prezentuje, jak wymienić olej w Daystarku. Także słuchajcie, biorę się do roboty. Silnik już rozgrzałem, tam Adi się męczył z tą śrubą tutaj, z tym korkiem. Natomiast ja sobie rozebrałem tutaj podnóżek, odkręciłem przed chwilą. Silnik rozgrzałem, jest ciepły. Także olej mam rozgrzany i biorę się do roboty. Także zapraszam Was na wymianę oleju oraz wymianę uszczelki od pokrywy filtra.
Trzymajcie za mnie kciuki, nie jestem mechaniorem, tak jak wspominałem już wiele razy. Także bądźcie ze mną, niech mi się uda. Zanim jeszcze zacznę, to tak jak Adi ubiorę sobie rękawiczki, żeby się nie pobrudzić olejem. Tu mam ten filmik, sobie pozwoliłem kolega Jokero ściągnąć na kompa, bo tu nie mam zasięgu.
Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, Jokero z tej strony.
No, odkręcanie, dobra. Wyrusza. Poszło. Sprężyna jest. <clears throat> Filterek jest. Właśnie o tym mówił Adi, żeby uważać. Filterek mam taki nowy, ale widzę, że ten jest jeszcze cały, to nie będę wymieniał. No, on tu w żaden sposób nie jest uszkodzony przez żadne opiłki. Także dobra. Teraz muszę przejść na drugą stronę, jak mówił Jokero. O kurde.
Dobra, tu puściło. Tu puściło. A tu też puściło. Dobra. Ale zapieczone. O. Dobra. Prawdę mówiąc, nic jakiegoś. Siema, siemaneczko, wróciłem z kombinerkami do zainstalowania tej sprężyny. No, w międzyczasie rozładowała się bateria, na szczęście miałem ze sobą zapasową, także kontynuujemy nagranie. Także teraz założę sprężynkę, włożymy filterek, no i przykręcę tą pokrywę i będziemy z drugiej strony też założę tamten drugi filterek z tą sprężyną i korkiem, zakręcimy i będziemy zalewać olej. Także do dzieła.
I'm just enough to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fear that you dream of will disappear.
Tu mam te uszczelki. Kupiłem sobie 4, żeby mieć na zaś.
O. Dobra. Jokero mówił, żeby to dokręcać z wyczuciem. Nie jakoś mocno, bo obawiam się, że to... Ok, przejdźmy do etapu. O, to jest ten moment. Nawet mi się udało trafić.
Zaczyna wyciekać olej, trzeba bardzo uważać na sprężynkę i filtr, który tam się znajduje. Akurat dobrze, że trochę wiatr nie wieje dzisiaj, aż tak źle nie ma.
Dobra, i wszystko jasne. <clears throat> Wszystko jasne. Tak jak mam właśnie, to tak mam włożyć z powrotem.
We fell out of love like shooting stars, came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I'll be right beside you.
I'll be right beside you.
A man who on every occasion has given the best that he has.
We fell out of love like shooting stars, came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I'll be right beside you. We fell out of love like shooting stars, came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I'll be right beside you. I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. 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 I'll be right beside you.
We fell out of love like shooting stars, came crashing down, and we're building back up again now.
A man who on every occasion has given the best that he has.
I'll be right beside you.
Tak poza tym motung fajny. Dobra. Więc tak, na wkręconym pokazuję na full. Wkręcony na maksa. Natomiast przy przyłożeniu Die Star. O, też pokazuje OK.